Witajcie bez ładu i składu w drodze do Gdańska. Zatrzymaliśmy się w zamku w Brzędzinie, Będzinie czy coś takiego. Nie wiem do końca, czy to jest to. Tak to wygląda. Nie wiem, czy się będzie dało wejść za darmo, czy się nie będzie dało wejść za darmo. No ja sobie pospaceruję chwilkę, bo mamy jakieś tam piętnaście minut. W środku mamy coś takiego. Reszta wygląda, że jest płatna. To na netach co można zobaczyć. Taki widoczek mamy ze schodków. Zaczyna lać. Jeszcze taki mostek jest. Na więcej rzeczy już nie ma czasu.